Witajcie kochani na kanale Mona-Art, z tej strony Monika. Dzisiaj przychodzę do Was z dwoma karteczkami, które wykonałam wczoraj. I jedna karteczka będzie wykonana z takiej actionowej kolekcji Floral and Basic, a jedna jest, druga jest wykonana z kolekcji Paper Heaven, Złote Sny, ale z tej bloczka właśnie z samymi takimi dodatkami do wycięcia. I może właśnie od tej zacznę. I już Wam pokazuję, jak wygląda ta kartka. Jest to kartka na czterdzieste urodziny. Jak widzicie, dodałam tutaj troszeczkę złota. Kwiatuszek też jest jakiś actionowy i tutaj takie kilka malutkich sweetheartsów. Co Wam powiem? No, dałam koroneczkę też, listki i tutaj trochę elementów pozłociłam takim folią nagrzewaną takim penem do złoceń. Dodałam sznureczek. Kartka jest taka dosyć prosta, niewiele, że tak powiem, z wykronika był tylko używany tutaj napis czterdzieści. Użyłam dziurkacza z Vaesen Creative. Także fajnie wygląda kartka, nawet jak z samej kolekcji będziemy korzystać. Nie musi być nawet ten kwiat, można by tutaj dać różę taką wyciętą z dodatków i, i myślę, że taką karteczkę można byłoby stworzyć yy, nawet bez żadnych wykrojników. Te złote właśnie dodatki w postaci tej folii, tych właśnie kropeczek, które porobiłam, bardzo fajnie uzupełniają tą całość, ze względu na to, że ta czterdziestka jest też tutaj złota i to całkiem fajnie wygląda. Także tak wygląda ta kartka, a druga karteczka. Czekajcie chwilę, muszę kota wyrzucić. Sia. Tak to jest z kociakami. A ta druga karteczka jest właśnie wykonana z tej kolekcji tutaj actionowej. Zrobiłam do niej taką kopertę trzy D i dałam or, taki wstążeczkę z organzy. A sama karteczka prezentuje się w ten sposób. Jest ona taka delikatna, pastelowa. Właśnie taki efekt chciałam uzyskać. Cała troszeczkę się świeci brokatem, ponieważ jak widzicie, te kwiatuszki sobie wycięłam z wykrojnika i raz, że je potuszowałam troszeczkę takim turkusowym tuszem też z Actiona, taki metaliczny akurat był. I właśnie klejem posmarowałam i posypałam takim fajnym brokatem z Finnabair. Sama karteczka też jest taka na różowo, taka, takie ma, mm, chciałam powiedzieć złocenia, nie takie foliowania y, różowe. I tak samo tutaj troszeczkę jest taki papier z serduszkami w środku i, i bardzo fajnie się to błyszczy. Muszę troszeczkę chyba dmuchnąć, żeby się pozbyć tego brokatu jeszcze. Tutaj na listeczkach, yy, oprócz tego, że listeczki były białe i też je potuszowałam tym samym tuszem, to dodałam jeszcze takie kropelki też znowu takiego różowo-metalicznego. Ogólnie jestem zadowolona z tej kartki. siedemdziesiątka piątka też jest y, tuszem zrobiona, tym samym turkusowym, tak żeby wszystko było razem ze sobą całkiem takie spójne.
Mm, powiem tak, jak na papiery actionowe, to ja jestem zadowolona z efektu końcowego. E, mimo że ten bloczek papierowy, no on jest całkiem ładny, ale nie zawsze tak potrafię go użyć, żeby mi się te prace faktycznie podobały. Czasami się długo zastanawiam. Nie jest mi łatwo tworzyć z tych bloczków z Actiona, ale tutaj myślę, że, że się to udało i, i ta karteczka jest, myślę, że ok. I, i tutaj solenizantka będzie z niej zadowolona. I to byłoby wszystko, kochani. Jak będę miała następne prace, to na pewno Wam je pokażę. A teraz się już żegnam i do zobaczenia przy okazji następnego filmiku. Pa, pa!